W zakresie prac Soletanche było wykonanie ścianki szczelnej, około 1000 pali kotwiących płytę fundamentową, wykonanie ścian szczelinowych przepompowni, wykonanie przesłon pionowych w technologii Slurry Trench oraz wykonanie korka betonowego na przepompowni.
Nasza firma wykonała szereg technologii kotwiących, konstrukcję, która jest przewidziana na tym kontrakcie.
Wykonane przez nas pale CFA miały na celu kotwić płytę fundamentową pod całym obiektem oraz wzmocnić grunt pod filarami wiaduktu.
Dopływ wody ograniczyliśmy przesłoną pionową, jak również wykonaliśmy odcięcie przepompowni betonowym korkiem, który wykonywaliśmy metodą podwodną. Soletanche do realizacji zadania wykonania korka podwodnego zaangażowała wyspecjalizowane ekipy nurkowe.
Zadaniem nurków było oczyszczenie pali kotwiących płytę fundamentową, montaż rurek iniekcyjnych, kontrola dna wykopu. Nurkowie pracowali około 1,5 miesiąca.
Byli tak naprawdę naszymi oczami pod wodą.
Zastosowaliśmy wiercone pale CFA, następnie wykonaliśmy ściany szczelinowe.
Kolejnym etapem było wykonanie wykopu koparką typu long. Następnie wykonanie regulacji dna przy pomocy refulacji. Kolejnym etapem było przygotowanie styku ściany szczelinowej, ułożenie zbrojenia i finalnym etapem było betonowanie korka podwodnego w technologii Dober.
Najtrudniejsze było wykonanie podwodnego korka betonowego ze względu na mocno ograniczony dostęp do terenu realizacji naszych prac, jak również na bardzo napięty harmonogram. Samo betonowanie korka to była tak zwana wisienka na torcie. Już byliśmy przygotowani z wszystkimi elementami, z wszystkimi klockami, mieliśmy już pokładane, gdzie co będzie stało, gdzie będzie jaka gruszka podjeżdżała, gdzie kto będzie stał, za co będzie odpowiedzialny. Samo betonowanie przebiegało bez problemów.
Betonowanie trwało 24 godziny, samo przygotowanie trwało 2 miesiące.
W trakcie betonowania pracowało ciągle około 12 osób w 12-godzinnych zmianach.
Po zabetonowaniu korka należy wodę uwięzioną w wannie szczelnej wypompować, następnie oczyścić korek z luźnych elementów gruntu bądź betonu i jest zwolniony teren pod dalsze realizacje kontraktowe.